Dzień dobry wszystkim. Jest 4:10, a ja powoli szykuję się na kolejną lokalną małą wyprawę jako subodkrywca nowych światów. Nieopodal mojego miejsca zamieszkania kolejne jezioro, tym razem jezioro Tuchel na skraju Gierłowskiego Lasu. Jest to trzecie i ostatnie jezioro z tak zwanego, ja to tak nazywam, tercetu gierłowskiego, z tego względu, że dwa poprzednie, które już miałem okazję Wam pokazywać i opisywać, to jest jezioro Mój i jezioro Siercze oraz wspomniane dzisiaj do odwiedzenia jezioro Tuchel, leżą na skraju owego lasu, bardzo niepokojącego miejsca, w którym niegdyś znajdowała się kwatera Hitlera, obecnie zniszczone bunkry i rejon odwiedzin turystów. Jezioro nie jest duże, jest nawet mniejsze od jeziora Siercze, ale jest ciekawym zbiornikiem wodnym. Tu mamy bardzo taką dużą skarpę, z której postaram się zwodować. Zresztą widzicie, jest tu dosyć spore wzniesienie, także różnica wzniesień między jeziorem a tą górą jest dosyć duża. I jezioro to leży nieopodal drogi wojewódzkiej z Kętrzyna do Giżycka. Tu też jest taki ciek wodny, który wpływa do naszej lokalnej rzeki Guber. A spróbuję tam podpłynąć i zobaczyć, czy będzie można go jakoś w jakiś sposób zbadać. Także widzimy się już nad wodą. Ewentualnie jeszcze może jakieś pośrednie ujęcie. Także do zobaczenia. No i już jestem nad jeziorem. W sumie to mało widać. Ale zobaczcie tutaj, jaka skarpa jest duża. Trzeba będzie zejść po niej. No i co? Odpinamy deseczkę. Zaopatrzyłem się w bagażnik dachowy. Z tego względu, że dużo jeżdżę z dechą. I powiem wam, <laughs> że to pompowanie na miejscu jest trochę uciążliwe. No i teraz ta część trudna. Znieść deskę z tej skarpy. O, idziemy. Chyba trzeba dookoła iść, bo tu jest zbyt stromo.
To jeszcze padało. Oj, ślisko jest. Udało się. O, ale pięknie jezioro wygląda. Dechę tu położymy. Za mgłą. Świetnie. No dobrze, po resztę sprzętu idę. No i jestem na jeziorze, zwodowałem się. Piękny wschód słońca się szykuje. Zamglona tafla jeziora. Ten odcinek nie będzie długi. To będzie tylko takie pobieżne przedstawienie jeziora. Ono jest dosyć ciekawe z tego względu, że północny kraniec, to jak tutaj widzicie, to jest część zalesiona z bardzo dużą skarpą i górą. Natomiast centralne rejony tego zbiornika są wokół pola, występują łąki, no i też troszeczkę południowa część zalesiona. Natomiast ta północna zatoka jest taka cicha i spokojna, szczególnie jak wieją północne wiatry. Generalnie to jezioro wydaje mi się najbardziej takie tajemnicze i niepokojące ze wszystkich trzech jezior tercetu gierłowskiego, jak ja to nazywam, czyli tych jezior na skraju lasu gierłowskiego, byłej kwatery Hitlera. I zawsze jak tędy jadę, szczególnie w stronę bunkrów, to powiem wam, że czasami tu nawet ciarki przechodzą po plecach. Bardzo niepokojące miejsce. Znaczy wiadomo, ile tutaj zła się wyrządziło. Ile krzywdy było zrobionych. W sumie to tak za dużo na temat tego jeziora powiedzieć nie mogę, bo ono jest mi najmniej znane z tych trzech. Na tamtych bywam częściej, na Moju i na Świerczu. Sama nazwa Tuchel w ogóle jest ciekawa z języka niemieckiego, prawdopodobnie zaczerpnięta. Tuchel w języku niemieckim to znaczy płótno. Ale co, jak to mówią przysłowiowo, autor miał na myśli, nazywając to jezioro Tuchel? Nie mam zielonego pojęcia. No cóż, ja się będę powoli szykował. Chyba do śniadania.
W bardzo ładnych okolicznościach przyrody o wschodzie słońca. I cóż, widzimy się zapewne w jakimś ujęciu podsumowującym. Jezioro jak jezioro, ale tak pływając, to powiem wam, że urzekło mnie bardzo to, jak jezioro prezentuje się z południowej strony w stronę północną. Na ten las gierłowski, który jest na wzniesieniu. Trochę wygląda to jak jakieś przedgórze. Zobaczcie, jaki piękny widok. I jeszcze ta mgła unosząca się nad taflą. Ładnie to wygląda z tego względu, że tam jest dosyć duże wzniesienie, około 155 metrów, natomiast jezioro jest położone gdzieś w granicach wysokości 100 chyba 18 czy 119 metrów, także jest dosyć szybkie przewyższenie. Zresztą widzieliście tę skarpę na początku filmu. No i całość robi świetne wrażenie. Tak jak uwielbiam widok na jeziorze Siercze z północnego krańca w stronę wyspy, przypominające mi jezioro Rynnowe, natomiast tutaj świetny jest ten widok z południa na północ, gdzie mam wrażenie, jakbym był w jakichś małych górach. I ten las wysoko nad taflą. No i cóż, będę się powoli zbliżał ku końcowi filmu. Ja jeszcze będę pływał, bo jest wczesna pora, godzina 6. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, ten film będzie krótki, taki jedynie pokazujący to jezioro. Pewnym utrudnieniem, może nie utrudnieniem, tylko uniedogodnieniem może być pobliska droga wojewódzka relacji, <laughs> droga relacji Kętrzyn-Giżycko. Nie jest to zupełnie cicho. Gdzieś tam w tle, jak zresztą słyszycie może teraz, ciężarówki jeżdżą, słychać, niesie po wodzie, szczególnie dzisiaj, kiedy jest taka flauta, jest cisza. Zobaczcie zresztą, jak pięknie z tyłu wygląda północna zatoka jeziora. Świetnie to wszystko się prezentuje. Słońce powoli wstaje. No i cóż.
Jezioro jak jezioro. Nie ma takich legend i takich opowieści jak w przypadku jeziora Mój czy jeziora Siercze, które zresztą pokazywałem Wam, opisywałem i nagrywałem wcześniej. Ot zwykłe jezioro, aczkolwiek ma swoją aurę tajemniczości. Szczególnie, że znajduje się w dosyć ciekawym położeniu. Spróbuję jeszcze później podpłynąć do tego cieku wodnego, zobaczyć, czy w ogóle da się tam wpłynąć. Jeśli uda się, to włączę kamerę i nakręcę jakieś małe ujęcie krótkie. A teraz jeszcze zerknijcie sobie na piękny wschód słońca i to, jak jezioro wygląda wzdłuż, w stronę północną. Akurat dobrze jest, bo dziś będzie południowy wiatr, a ja jestem w kierunku na linii północ-południe. Ale kapitalnie to wygląda. No to nic. Jeśli się nie będziemy już widzieć, to w takim razie dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas i dbajcie o swoje wiosła. Cześć.